A walkę półfinałową w kategorii do sześćdziesięciu kilogramów stoczą Maciej Rubiński, Jaskinia Lwa Ziębice oraz Kacper Radwański, Opolski Klub Bokserski. Maciej Rubiński, Jaskinia Lwa Ziębice. Kacper Radwański, Opolski Klub Bokserski. Komunikat do ekip sportowych, do trenerów, zawodników. Prosimy o odbiór książeczek zawodników, którzy przegrali swoje pojedynki. I informacja numer dwa. W dniu jutrzejszym finały mistrzostw rozpoczną się o godzinie jedenastej. Na godzinę przed zawodami, czyli o godzinie dziesiątej, badania lekarskie. Ring wolny, runda pierwsza.
Tak jak się ustalali, swoje bujam, swoje bujam, bujam. Chodź, bawisz się, chodź. Prawą, drugą stronę, prawą. I teraz bawisz się, bawisz się teraz, nic nie musisz. Bawisz się boksem. Nic nie musisz. Balans. Chodzi balans, tak, za lewą ręką. Nie napalam się, oddycham, oddycham. Chodzisz. Luz. Przyceluj, przyceluj, tak. Bardzo dobrze. Chodzisz, chodzisz, oddycham. Chodzę, oddycham. Chodzisz. Chodzisz. Luźno, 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 luźno. Przyceluj, przyceluj przysiadu. Teraz chodzisz, balansujesz i do przodu. Teraz ty. Tak. Pięknie widzisz to, co ma być. Do obniżenia. Tak jak teraz do obniżenia.
Przez T K O w rundzie pierwszej zwycięża Kacper Radwański, Opolski Klub Bokserski. A do następnej walki przygotują się Rafał Januszkiewicz, Kaczor Boxing Wałbrzych oraz